Hej, cześć, dzień dobry kochani, witam Was w praktycznie ostatnim filmiku, jeżeli chodzi o przeglądy półek w sklepach. Dzisiaj jestem w sklepie PEPCO, ostatni przegląd w tym sklepie w tym roku. I tutaj przepiękny kalendarz na dwa tysiące dwudziesty trzeci. Cena jest tutaj siedemnaście złotych, bardzo ładna oprawa, brzegi złote. Mamy jeszcze inne oczywiście z zewnątrz okładki do wyboru. Ten akurat niebieski z, tym, z tymi złotymi kropami świetny. Tutaj mamy jeszcze taki w różu i taki mniejszy kalendarz za sześć złotych. I też mamy różne opcje do wyboru. Też taki zestaw kalendarzyka z długopisem w przepięknym też wzorze i cena tutaj jest siedem złotych. I jeszcze mamy taki wzór z takim długopisem w kolorze pastelowym, niebieściutkim. No i kolejny wzór. Także tych wzorów naprawdę sporo do wyboru i cena jest sześć złotych. Także zobaczcie, już te kalendarze mocno potaniały. Kolejny wzór i kolejny jeszcze taki w liście. One tutaj wszystkie te małe są po sześć. I jeszcze jest taki zielony z liściem i z długopisem. A ten to chyba już Wam pokazywałam, tak. Ten Wam już pokazywałam. Także no sporo do wyboru. Również kalendarz jest już na przecenie. Ten kalendarz jest już w cenie osiem złotych. Także jeżeli jeszcze nie zakupiliście, to polecam. Odkryłam dzisiaj bardzo fajne firaneczki, metr czterdzieści na dwa sześćdziesiąt dwie sztuki za czterdzieści złotych. Prześliczne są. Zobaczcie, takie kropeczki, bardzo delikatne, naprawdę ładnie wyglądają, także i niedroga cena, także myślę, że fajna rzecz. No jestem dzisiaj na miseczkach, na akcesoriach dla zwierząt. Taka miseczka plastikowa osiem złotych z taką wytłaczaną łapką, kolor szary i to jest, powiem Wam, ciekawe. To jest za czterdzieści złotych, mniej niż osiem kilo zwierzątko. To moja kicia jeszcze by się zaliczyła, ale kapitalne to jest na, słuchajcie, można powiedzieć, na grzejnik. No, teraz robię kapitalnie. Moja kicia spała wczoraj na ręczniku samym na grzejniku, także nie wiem, jak ona tam wytrzymała. Tu mamy jeszcze takie za dwadzieścia pięć złotych posłania, tylko że malutkie. Mój piesio by się w tym nie zmieścił. I kolejne miseczki, dwie w zestawie metalowe. I tutaj mamy cenę dwadzieścia pięć złotych. No i tu mamy oczywiście uniwersalne, czy dla kota, czy dla psa. I kolejne plastikowe w takim kolorze ładnej zieleni za siedem złotych.
I też jest w takiej w szarości czy beżu. No i mniejsze miseczki po cztery złote, a ta większa po pięć. No i też różne kolory do wyboru. Słuchajcie, no zaczęła się ta wyprzedaż. Tutaj jest taki regał z wyprzedażą, akurat pudełko, które było wcześniej w cenie dziesięć złotych, no te akurat pudełka zostały przecenione na siedem złotych. Również cały zestaw, jeżeli chodzi o miseczki, tutaj dziesięć złotych z siedemnastu i te talerze, one bardzo ładnie wyglądają. Jeżeli chcecie sobie na przykład skompletować czy dokupić, to teraz są właśnie na wyprzedaży dziesięć złotych i również siedemnastu złotych. No i jeżeli chodzi o wyprzedaż tutaj na tym regale, to jeszcze jest ciekawa taca drewniana. Cena finalna dwadzieścia złotych, wcześniej było trzydzieści. No i komplet misek plastikowych. Tutaj ten komplet był dość drogi i w tej chwili kosztuje czterdzieści pięć złotych, a wcześniej kosztował sześćdziesiąt. Ale no jest, są takie miski na właśnie na wyprzedaży, także Wam pokazuję. Oraz jeszcze w lepszej cenie jest deska do serwowania. To jest połączenie bambusa ze szkłem i ta deska kosztuje dwadzieścia, dwadzieścia złotych obecnie. Te, ciężko doczytać się z tych metek czerwonych, gorzej troszkę widać. I jestem jeszcze na dziale męskim, zobaczyć, czy tu coś nowego. Znalazłam taką koszulkę w pomarańczy. Zobaczcie, fakturka taka inna troszkę tej koszulki. Cena dwadzieścia pięć złotych, od S do dwa X L nawet występuje. Także widzicie, ostatnio u panów dużo nowości. I tutaj jeszcze jedna koszulka z taką aplikacją, z takim nadrukiem za dwadzieścia złotych i również ten sam rozmiar od S do dwa X L. Kolor granatowy z niebiesko-pomarańczowym nadrukiem. No i zrobiło się bardzo kropeczkowo ostatnio. W Pepco znalazłam takie skarpetki, trzy pary za dwanaście złotych z wywijaną górą. I tutaj są szare w czarne kropki, białe w czarne kropki i czarne w białe kropki. Tak widzicie, taki zestaw. I dzisiaj zwróciłam uwagę tutaj też na rajstopy, czego wcześniej mnie tu gdzieś nie przyciągło. Zobaczcie, takie rajstopy z koronką za piętnaście złotych.
Akurat tutaj są beżowe, ale widzę, że są też czarne, także do wyboru tutaj gładziutkie za pięć złotych, też różne kolory. No i poszukajmy jeszcze czegoś ciekawego. Zobaczcie, grubość rajstop sto dwadzieścia i też u góry mamy koronkę z silikonem za dwadzieścia złotych takie rajstopy. Nawet powiem Wam, nie wiedziałam, że taki tu asortyment jest ciekawy. I jeszcze fajna pozycja, takie gwiazdki, jeżeli lubicie wzory, za dwanaście złotych, grubość rajstop dwadzieścia. No to naprawdę fajne. I znalazłam jeszcze coś takiego, czterdziestki, czarne z takim srebrnym połyskiem za piętnaście złotych. No i tutaj jeszcze są rajstopy push-up, czterdziestki za dziesięć złotych. Tu akurat złapałam jakiś kolor beżowy. No i tutaj chyba są te rajstopy, powiem Wam, bez opakowania zostały, ale rzeczywiście tak wygląda tutaj góra, tak jak w rajstopach samonośnych, że mamy właśnie na silikonie koronkę. No i to chyba tyle, jeżeli chodzi o rajstopy. A nie, jeszcze tu jedne znalazłam, zobaczcie, z takim wzorem za dwanaście złotych dwudziestka rozmiar. I jeszcze zobaczcie też czarne z takimi srebrnymi, jakby srebrną nitką, ale już opakowania na to nie widziałam, także nie wiem, czy zostały po prostu same tylko rajstopy bezcenne, więc nawet nie wiem, jaki rozmiar. Zwróciłam dzisiaj uwagę też na bluzkę. To jest akurat bluzka dla dziewcząt, ale największy rozmiar metr siedemdziesiąt za dwadzieścia pięć złotych i przepiękna czarna na złoto nakrapiana. I też tutaj jest dziewczęca bluzka dwadzieścia pięć złotych, ale też największy rozmiar metr siedemdziesiąt, a wiem, że niektóre z Was kupują czasami właśnie na dziale dziewczęcym. I tutaj mamy shorty jeszcze czerwone za dziesięć złotych. Przepiękna góra, taki przezroczysty jakby tiulik, pasek taki czerwony i z tyłu koroneczka. Bardzo ładne shorty damskie. No i oczywiście w przepięknym kolorze. Kochani, jeżeli nam brakuje jeszcze kieliszków, to z serii Pepco Home znajdziecie cztery kieliszki za piętnaście złotych, pojemność trzysta dziewięćdziesiąt pięć mililitrów. Kochani, dzięki bardzo za dzisiaj. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Jeżeli jutro nie zdążę, to szczęśliwego nowego roku. Buziaki, pa!